Najnowsza darmowa ewolucja katalizator kreatywności pozwala nam ulepszać kartę ŚPO do max 87 overalla i w dzisiejszym materiale pokażę wam 6 wybranych przeze mnie kart, które moim zdaniem warto rozważyć do zrobienia w tejże ewolucji. Także jeśli materiał wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, a zapraszam do oglądania. Ewolucja jest oczywiście darmowa, tak jak wspomniałem, posiada 4 poziomy. Na pierwszym nasza karta otrzymuje aż 30 punktów tempa, do tego celność rzutów wolnych znacznie się zwiększa i ogólnie strzelanie się znacznie poprawia. Na drugim poziomie otrzymujemy boost do podań i driblingu. Na trzecim otrzymujemy dwa playstyle, stałe fragmenty tiki-taka oraz ogromne boosty do driblingu. I na ostatnim etapie otrzymujemy +1 gwiazdki słabszej nogi, jeśli oczywiście nasz zawodnik już jej nie miał. Playstyle plus szybkie podania, klasyczna dziesiątka plus plus i cofnięty napastnik plus plus. Wybrane przeze mnie 6 kart będą umieszczone w kolejności losowej, a zacznę od argentyńskiego zawodnika AS Romy, czyli od Paulo Dybali. Umieściłem go tutaj, ponieważ uważam, że statystyki ma naprawdę dobre. 5 gwiazdek sztuczek połączone z 4 gwiazdkami słabszej nogi oraz dobrym driblingiem sprawia, że na ŚPO będzie naprawdę fajnym grajkiem. Faktem jest również to, że za 82 tysiące mamy dostępne aktualnie jego kartę zawodnika miesiąca, tylko że ta z ewolucji jest tańsza i lepsza. Przede wszystkim lepsze tempo, 4 gwiazdki słabszej nogi i lepsza stamina. Tak więc jak ktoś gra seria, to na pewno Dybalkę może sobie rozważyć. Jamal Musiala, niemiecki zawodnik Bayernu Monachium, po wrzuceniu do tej ewolucji otrzymuje właśnie takie statystyki. Między innymi 89 wykończenia, 93 zwinności, 93 balansu, dribbling oceniony na 94, stamina oceniona na 90, krótkie, długie podania 90. Jak na darmową ewolucję wygląda on naprawdę przyzwoicie. Sam w dalszym ciągu gram jego kartą 88, która była dawno, dawno temu dostępna w ramach SBC, a ten ma jeszcze lepsze statystyki od właśnie tej wersji, także warto, myślę, go rozważyć. Sam właśnie chyba się zdecyduję na tego zawodnika, no bo to będzie po prostu upgrade względem mojej poprzedniej wersji. Matheus Cunha w wersji Inform po wrzuceniu do tej ewolucji otrzymuje właśnie taką kartę. Tak na pierwszy rzut oka ona za bardzo się nie różni względem tej wersji Inform, ale jednak dostaje boost do strzelania, też do innych arcyważnych statystyk, jeśli chodzi o pozycję ŚPO, a przede wszystkim o pozycję napastnika. Otrzymuje on również rolę plus plus na pozycji napastnika właśnie. Należy podkreślić, że on ma bazowo fineski plus, także to jest też fajna opcja. Jak ktoś gra Premier League lub jest po prostu jego fanem, albo nawet na ławkę, myślę, że można sobie zrobić takiego właśnie Matheusa Cunha. Bruno Fernandes i to w wersji złotej. Po wrzuceniu do tej ewolucji otrzymuje kartę, która naprawdę wygląda bardzo dobrze. 87 tempa, tyle samo strzelania, 89 podań, tyle samo driblingu i 75 fizyczności. Sprawia, że wygląda on naprawdę solidnie, jeśli chodzi o pozycję ŚPO. Uważam, że wygląda on o wiele lepiej od tej wersji Centurion, a kosztuje w zasadzie 130 tysięcy mniej, bo musimy wydać tylko 7 tysięcy, żeby zakupić tego Bruno, jeśli go nie mamy w klubie.
Savanier Uderzenie Gromu również wygląda bardzo, bardzo dobrze. Czy to na pozycję SP, czy to na pozycję SPO. 5 gwiazdek sztuczek przede wszystkim. Zwinność 91, balans 93, dribbling 90, stamina 90, podania krótkie, długie ocenione na 90. Do tego aż 3 role plus plus na pozycji SPO i aż 3 playstyle na 5, jeśli chodzi o podania. Do francuskich składów myślę, że jak najbardziej się nada, czy to również na ławkę, będzie naprawdę w porządku. I jako ostatniego zawodnika, jako creme de la creme tego odcinka, wybrałem Neymara Juniora. 87 tempa, 84 strzelania, 88 podań, 93 dribbling i ten dribbling właśnie u niego jest, jak wiemy, niesamowity, więc tym bardziej cieszę, że możemy sobie go użyć w darmowej ewolucji. Porównując go statystykami do karty 91, fakt, odstaje, ale należy pamiętać, że jest to darmowa ewolucja, a za kartę 91 musimy zapłacić ponad 1,5 miliona. Dlatego Neymara należy rozważyć nawet w kontekście grania nim z ławki rezerwowych. Jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że byłem przydatny, że pomogłem w wyborze zawodnika. Dajcie znać, na kogo się zdecydowaliście. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku. Siemanko, cześć!